Mister Smaku. Smaczne i niedrogie diety pudełkowe. Zamów na mister smaku kropka p l.
Zanna Staszczyk, T V Reklama. Znajdujemy się na drugiej konferencji Fame z Tomkiem Sararą. Cześć.
Siemanko.
Jesteś bohaterem walki turniejowej z Denisem Labrygą. Jak oceniasz swój dzisiejszy panel? Bo raczej chyba był dosyć spokojny.
Był spokojny, a nawet padło takie pytanie, czemu jestem taki cichy i spokojny, bo, bo na, zaczynam naprawdę już bardzo mądrze dysponować energią, która przyda się za, za kilka dni. Ja dobrze wiem, że układ nerwowy, że można to robić niby na luzie, niby na śmiechy, niby na żarty, ale to wszystko gdzieś tam powoduje na przełożenie na, na to, co się będzie działo za kilka dni, a umówmy się, to jest dla mnie priorytetem.
Mm, czy było coś na tym panelu, co usłyszałeś od swojego przeciwnika, co w jakiś sposób wyprowadziło cię z równowagi?
Nie, absolutnie nie. Naprawdę staram się zakładać taką zbroję i podchodzić do wielu rzeczy z dystansem. Nawet nic nie padło. Gdyby padło, i tak bym to od siebie odbił, a nawet nie było nic takiego, co by mnie specjalnie ugryzło.
Powiedział, że masz fałszywych kolegów. Co myślisz miał na myśli, kierując te słowa wobec ciebie?
<laughs> No nie jest to właściwie, tutaj mogę odpowiedzieć na pytanie zadane przez Maćka w moją stronę, co są, czy mam coś do inteligencji e, Denisa. No skąd on bierze, bierze takie, takie hasła po tym, że powiedziałem, że mamy wspólnych może znajomych, tak, mamy znajomych, ja nie będę mówił, o kogo chodzi, ale no ale nie, no akurat o swoje grono znajomych się raczej nie boję.
Czyli w żaden sposób te słowa cię nie dotknęły.
Nie, nie, naprawdę spływa to po mnie, jak to się mówi, jak po kaczce, rzuca z rękawa, no naprawdę, no nie, no bez jaj, no.
Powiedziałeś, że dużo osób chce, żeby Denis dostał, w cudzysłowie. E, co miałeś konkretnie na myśli? Dostał, jeśli chodzi o e, to, co mówi, to, co robi, czy jest coś, co ci w nim szczególnie przeszkadza?
Znaczy, no żeby, żeby dostał, no żeby dostał smary tak naprawdę, żeby dostał lekcję pokory, żeby ktoś go, bardzo dużo mu się wydaje, dlatego właściwie ja tak trochę niejako szydzę z tego projektu U F C, no bo jeszcze nie zdążyłeś nic tak naprawdę udowodnić, a już mówisz o najwyższych laurach, więc bardziej step by step, troszeczkę pokory. Tak, i myślę, że te informacje, te wiadomości, które dostaję, to właśnie są w kierunku takiej trochę pokory, no, bo pokora uczy najbardziej.
Czyli uważasz, że jego w tym momencie postawa jest lekko lekceważąca w twoim kierunku?
Aż powiedziałem coś takiego na konferencji, że pycha krocz przed upadkiem i myślę, że tak będzie.
A co sądzisz generalnie o konflikcie Denisa Labrygi z Denisem Załęckim? Czy w ogóle śledzisz w jakiś sposób poczynania medialne swojego przeciwnika? Czy szedłeś tutaj tak jakby bez takiej szczególnej wiedzy na ten temat?
Wiem, że się... Mam, mam wrażenie, że to jest taki sztucznie pompowany konflikt, bo tak naprawdę wiem, że się nie odpowiada pytaniem na pytanie, ale o co nie ma ten konflikt? Coś konkretnego, co się wydarzyło, czy po prostu ktoś komuś coś dogryzł i faktycznie było, zaczęło się dmucha, pompowanie balonika? Bo mi się wydaje przynajmniej, że ta druga wersja i tyle, więc wiadomo, że jak nie wiadomo co...
Odpowiadając na twoje pytanie, to po prostu chcą sprawdzić się, kto jest lepszy.
No więc jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o kasę i tyle. No to jest po prostu budowanie emocji dla mnie sztucznych pod walkę, a wszystko co jest sztuczne, to trochę tym e, żygam.
A co uważasz o tym, że Denis e, Labryga dąży docelowo do wzięcia udziału, do pokazania się w U F C?
No tak, no to jest pytanie.
Nabijał sobie tak jakby dużo walk w ostatnim czasie, żeby mieć jak najwyższy rekord.
A jak sobie nabył, jaki on ma ten rekord?
W mniejszych federacjach. Bardziej można powiedzieć sportowych.
Znaczy z tego co ja kojarzę, on ma jedną walkę na Babilonie.
Na przykład w Babilonie, tak.
Ale to chyba jedna walka. No to jeśli chodzi o organizacje sportowe, to jest rekord jeden zero z niespecjalnie wymagającym rywalem, więc troszeczkę... Dlatego jasne, niech robi co chce, ale to...
Chodzi mi, jak odniesiesz się właśnie do kwestii tych planów, y, bo tak jak sam mówisz tutaj, nie, nie za bardzo swoim e, poczynaniem to pokazuje.
Ja planuję kupić sobie, nie wiem, Lamborghini powiedzmy w przyszłym tygodniu i też niekoniecznie musi się to udać, więc, więc tak, no umówmy się, lubię być, lubię być, staram się być gościem takim twardo stąpającym po ziemi. No i co, no i, i dlatego nie, nie jestem w stanie się podpisać pod tymi słowami, no bo dobra, zrób sobie rekord z prawdziwymi fighterami na prawdziwych sportowych organizacjach, udowodnij to, udowodnij, bo mówić każdy może to, co chce. Ja już takiego sformułowania użyłem, że za marzenia nie każą, może mówić, marzyć, jasne, że tak, ale, ale najpierw trzeba to wszystko udowodnić, a do tego jeszcze długa droga.
A oglądałeś program wczoraj z jego udziałem, ten e, randkowy?
Nie, byłem, byłem akurat na treningu, tak się składa, także miałem ważniejsze rzeczy do roboty.
A czy myślisz, że jakby się spotkali e, dwóch Denisów na ulicy, to czy by się sprawdzili ze sobą, czy chcą to zrobić stricte medialnie pod wyświetlenia i pod pieniądze, tak jak to wcześniej zasugerował?
No właśnie, chciałem ci, chciałem ci przerwać nie pod wyświetlenia, tylko pod pieniądze, to nie, nie sądzę, żeby doszło do czegokolwiek. Ja bardziej strzelam, w, idę w to, że byłaby przybita piona i poszliby dalej, każdy w swoim kierunku, może, no i tyle, nie, nie wierzę, nie wierzę w takie konflikty.
Kiedyś miało dojść do twojej walki z Michałem Pasternakiem, który też będzie miał walkę akurat na tej gali z Denisem Załęckim. Co uważasz o umiejętnościach Michała? Generalnie czy uważasz, że mógłby aspirować do bycia profesjonalnym zawodnikiem?
Znaczy, czy mógłby? No Michał akurat jest profesjonalnym zawodnikiem, to jest jeden z niewielu w stawce, który...
W tym momencie tak naprawdę bardziej występuje freakowo.
Ale jest sportowcem, ale tego nie można mu odebrać, że Michał tak naprawdę ma za sobą bardzo bogatą karierę sportową, w przeciwieństwie do Denisa, który może się pochwalić tylko tak naprawdę rekordem zbudowanym na galach freakowych. Michał ma przede wszystkim doświadczenie na galach sportowych, ostatnimi czasy walczy na galach freakowych, tocząc walki i freakowe, i sportowe. Ze mną miał być z, wtedy to starcie w boksie. Naprawdę fajnie ono zażarło. Michała bardzo lubię, szanuję, a mimo wszystko potrafiliśmy zrobić fajną konferencję, zbudować jakieś emocje. Szkoda, że do tej walki nie doszło, Mo- może, może jeszcze dojdzie kiedyś.
A co uważasz na temat angażu Gleby w tą galę? Ponieważ wskoczył, tak można powiedzieć, e, znienacka i co uważasz o, o tym, o tym, jak może się pokazać?
Cieszę. Cieszę się, bo go osobiście lubię, także cieszę się, że dostał swoją szansę, ale akurat żałuję tego, że kosztem Daniela Omielańczuka, którego tak najbardziej wspierałem tutaj, najbardziej z, całe, z całego grona fighterów. E, fajnie, zobaczymy. No mam nadzieję, że gdzieś tam Że sobie dobrze sobie poradzi.
Mm, Widzowie generalnie obserwujący mm, skreślają Glebę, jeśli chodzi o tą stawkę. Czy myślisz, że słusznie? Czy myślisz, że po prostu nie znają jego postaci na tyle dobrze z Gromdy?
Znaczy nie, na pewno bym go tutaj nie, nie skreślał. Myślę, że w pierwszej walce ma spore szanse. Jeśli zawalczy mądrze, jeśli zawalczy sprytnie, to, to ma spore szanse na wygraną.
A co uważasz o postaci, e, która teraz występuje na kolejnym panelu, jakim jest e, pan apostoł Tomasz Dorożała?
Ja sam jestem osobą bardzo wierną Bogu i, i trochę zagrywki, które wykonuje apostoł, no nie wpisują się w, te, w, taką, w, ta, w taką narrację, w taką wizję wiary, jaką, jaką ja postrzegam, więc no nie podoba mi się to, nie podoba mi się to, nie podoba mi się to.
A co konkretnie ci przeszkadza w tym, e, jak on się pokazuje medialnie? Bo powiedziałeś, że nie podoba ci się to, ale co konkretnie?
No nie wie, no tak, nie, nie podoba mi się, nie wiem, no wypędzanie szatana, używanie takich bluźnierczych właściwie słów, skoro mówimy o tym, że mamy naśladować poczynania Boga, to na pewno on tak nie robił, a skoro on się ma za takiego apostoła, z takiego właśnie głoszącego i podążającego za, za Słowem Bożym, to, to na pewno nie wygląda to w ten sposób, więc, więc jest to, jest to, to jest to nadużycie co najmniej.
Generalnie jesteś osobą e, bardzo lubianą przez widzów i przez fanów, ale są osoby w tej federacji, jak chociażby Denis Załęcki, które mierzą się z dużą falą hejtu. Czy ty uważasz, że generalnie hejt i odbiór widzów i fanów e, jest znaczący w tym, jak się wychodzi do klatki, czy raczej to nasze umiejętności powinny tutaj nas napędzać? Czy ten hejt ma znaczenie?
Mało kto, mało kto sobie potrafi poradzić z hejtem tak, żeby on się nie odbił na, na tobie, na twoich działaniach, więc cieszę się, że bardziej mam pozytywny odbiór. A współczuję mocno Denisowi, współczuję każdemu, na kogo wylewa się taka, takie wiadro pomyj. Mniej, mi, mniej żałuję, kiedy ktoś sobie na to zasłużył, czasem po prostu coś, coś się wydarzy i ludzie po tobie jadą. Nie sądzę, nie sądzę, żeby komukolwiek to się tak właściwie przeszło bez echa, płazem i żeby ktoś tego tak nie, nie poczuł.
Norman Parke wspomniał w naszym wywiadzie, ponieważ przeprowadzaliśmy z nim trening na kanale, że jesteś legendą. Czy czujesz się nią?
Dziękuję. Kurczę, nie wiem, no staram się tak raczej skromnie wypowiadać, więc jeśli powiem, że jestem legendą, to już jest to zabrzmi jakoś pysznie. Ale znam swoją drogę, wiem gdzie byłem, wiem gdzie walczyłem, wiem z kim walczyłem, wiem z jakimi ludźmi się szedłem ramię w ramię w tej drodze sportowej, więc chyba mogę tak nieskromnie sobie powiedzieć.
Jeśli chodzi o plany związane z wygraną, tutaj jeśli chodzi o pieniądze, czy masz jakiekolwiek z tą wygraną plany związane, większe, czy nie myślisz o tym na razie?
Na pewno nie kupiłbym sobie jakichś zachcianek, nie wiadomo, jakichś samochodów. Powtarzałem o tym głośno, że to będzie gwarancja i stabilizacja dla całej mojej rodziny. Na pewno jakąś mądrą, bezpieczną inwestycję, która byłaby naprawdę takim dobrym, dobrym gruntem pod nogami dla całej mojej rodziny.
Czy to jest dodatkowa siła napędowa na treningach? To taka, że tak powiem, marchewka nad głową w jakimś stopniu?
Zdecydowanie. Zdecydowanie tak. Nie będę ukrywał, jako sportowiec zawodowy wykonujący swój zawód, chcę za ten zawód, za, za tą swoją pracę wykonywać dobrą wypłatę. Nie miałem jeszcze nigdy okazji zarobić w ciągu jednego wieczora milion złotych.
Więc tak, no jest to bardzo duża motywacja, nie będę ukrywał.
Generalnie, u- czy uważasz e, jako zawodnik zawodowy, e, jako sportowiec zawodowy, że tacy zawodnicy walczący w sportowych federacjach są niedoceniani, jeśli chodzi o ich gaże?
Tak, zdecydowanie tak. Nawet największe organizacje typu U F C, kiedy jesteś na początku drogi, tak naprawdę to nie jest żaden skarbiec ze złotem, to jest jakaś mała zapomoga do tego, żebyś wszedł na szczyt o własnych siłach i tam naprawdę może, mogą być duże pieniądze. Ale podałem przykład U F C, które mogę porównać analogicznie do Ligi Mistrzów w piłce nożnej. Kiedy ktokolwiek gra w Lidze Mistrzów, to już jest naprawdę milionerem, jest naprawdę stabilny finansowo, a tutaj tak naprawdę tylko czołowi, czołowe postacie, największe organizacje na świecie potrafią naprawdę zarabiać olbrzymie pieniądze. W mniejszych organizacjach oczywiście też są zawodnicy typu, nie chciałem, żeby to absolutnie źle zabrzmiało, ale tak zwana duża ryba w małym stawie, czyli można gdzieś być dużą gwiazdą w Polsce i również z tego, z tego w Polsce czy w swoim kraju, gdziekolwiek się żyje, zarabiać dobre, bardzo dobre pieniądze. No i trzymam kciuki, żeby tego osób było jak najwięcej.
Dziękuję ci bardzo za wywiad.
Również dziękuję.